Ewa i Łukasz, kierowcy tira. Podwójna obsada to ich praca i miłość. Kursują do Maroka przez kraje i miasta. Życie na trasie to ich wielka pasja. Dzień rozpoczyna się, kiedy wschodzi słońce. Kawa się parzy, a tir rusza w drogę. Ewa i Łukasz razem na trasie przez kraje i miasta. To ich codzienne życie.
Dzień dobry, witamy Was w kolejnym odcinku. My właśnie podjeżdżamy pod rampę, żeby się załadować. Jest godzina szósta trzydzieści, dobra, może szósta piętnaście. My zaczynamy pierwszy tydzień naszej pracy. Także startujemy. Przygotowałam już dla nas śniadanie. Łukaszek akurat musi spakować dwadzieścia palet. No taki wymóg tutaj na firmie, że akurat musimy zapakować się sami. Tutaj pan wskazał, że właśnie pan idzie pakować palety, czyli, no, czyli Łukaszek właśnie został wyznaczony, że tak powiem. Przygotowałam też już kawy. Ja akurat w kubku termicznym. Ja już marznę, o tak powiem. Pogoda, jak widać, no słabo dopisuje. Ciepły napój musi być, nawet bardzo ciepły, o. I już ruszyliśmy, już Łukaszek jest tutaj ze mną. Zaraz Wam go pokażę. Jest naprawdę. Szybko poszło, mówi, że firma całkiem przyjazna. I właśnie wcina kanapeczki.
Tak, pierwszy załadunek e, na tej naszej trzytygodniówce zaliczony. Zawsze jest tak, że ten pierwszy dzień jest troszeczkę taki, wiecie, rozruchowy i fajnie mieć taki pierwszy ładunek, załadunek taki jakiś może nie za bardzo skomplikowany, albo jakiś taki, którego nie lubimy. Chyba każdy takie ma jakieś załadunki, ale ten był spoko. Jakieś opakowania na paletach. Fakt, że trzeba było samemu dopakować, ale hala fajna, ciepła.
Można, można pracować?
Możemy się już rozkręcać. Także pierwszy załadunek za nami. Lecimy teraz na rozładunek. Mamy dwieście trzydzieści kilometrów, więc jak na pierwszy rzut jest ok.
I mała zmiana planów. Jedziemy jeszcze doładować się. Dostaliśmy zlecenie. Możemy jeszcze zmieścić parę palet. Jest miejsce. Także jedziemy jeszcze doładować trochę towaru.
I dojechaliśmy na ten rozładunek, <laughs> rozładunek, doładunek tych siedmiu palet, o którym Ewa wspominała. Tylko na wstępie nie możemy wam pokazać, co, co tu ładujemy, ze względu na to, że wisiał ogromny znak zakazujący nagrywania, więc...
Mhm.
Ale tutaj nic ciekawego, siedem palet zwykłych dopakowujemy, yy, więc nie ma za bardzo nic takiego wyjątkowego tutaj w tym.
Tak, to... Mhm. I z boku, nie?
Yy, tak, będziemy się pakować z boku. Czekamy, czekamy, bo załapaliśmy się na przerwę w ogóle w firmie tutaj i korzystamy z tej okazji, dopijamy kawkę. Mamy jeszcze pół godzinki wolnego i będziemy zaraz szli do biura jeszcze raz, musimy podejść.
A zrobiliśmy tournée po biurach.
Tournée po biurach, tak, dopiero w trzecim biurze, e, to było to właściwe trzecie biuro, do którego powinniśmy trafić od razu, no ale z biura do biura nas przy, przy, przekierowywali, ale dotarliśmy w końcu. No i biuro na zewnątrz, meldunkowe, więc trochę nieprzyjemnie, bo chłodno. A że ja nie lubię zimnego, to już wiecie. Eee, więc
Takiego zimnego ja też nie lubię.
dobra, dobra, tęskniłaś za zimnym. Więc tak, ale jeszcze korzystamy w ciepełku i zaraz lecimy.
Mhm.
Ale coś z rozładunku postaramy się wam pokazać.
Tak, może będzie okazja, żeby chociaż rozładunek nagrać.
Możliwość pokazania.
In the morning we drive the roads together in the truck. Mm-hmm. A couple in love travels through Europe in search of adventure. And we love being together. We love spending time together.
No i u nas zmiana.
Warty?
Zmiana warty.
Warty, warty.
Ja jestem na relaksie teraz. Mysza zasuwa. Słuchajcie, no podział obowiązków musi być teraz, nie?
Ja najczęściej w naszym M jeden y, przyrządzam jedzenie. Taki jest podział obowiązków. Łukaszek tego nie robi.
Nie, nie, strasznie tego nie lubię. Że gdybyśmy mieli tak jeździć, ee, nie wiem, ja gdybym miał siedzieć tylko po prawej stronie, to byśmy byli wiecznie głodni.
Tak.
Bo nie znoszę, nie znoszę robić jedzenia po tej stronie.
Całkiem możliwe.
Tak.
Właśnie szłam do toalety i zapomniałam portfela, także cofnięcie się do kabinki. Łukaszek właśnie zmienia karty. Zapomniałam portfela. Kto nie ma w głowie, ten ma w nogach, jak to się mówi.
Wiesz co, daj mi całą tą... Yy, aha. Łukaszek sponsoruje toaletę. Ma gest chłopak. Dzięki. Miło. Dobra. I powrót. Ale to był ciężki wyjazd. Tak samo wjazd, słuchajcie, na tę firmę. Ciaśniutka. To w ogóle chyba miejsce było tylko dla solówki. Pan nam kazał zawinąć w ulu literkę przy wyjeździe, ale tam nie było opcji, żeby się złamać, bo były te. Mm.
Palety puste stały i kontener, kontener z drugiej strony no nie szło. Po prostu zaklinowaliśmy się w pewnym momencie i
My jeszcze mamy tutaj, jeździmy w ogóle z naczepami mega, więc one są no duże.
większe. Więc, więc no jest problem. No nie no. Na, na pewno nie była przystosowana na takie auta jak nasze.
Ciasna firma, strasznie.
Więc
Jak to bywa w takich sytuacjach, telefon i jakoś wspólnymi siłami.
tak, wspólnymi siłami, co dwie pary oczu to nie jedna.
Tak jest.
No w takiej sytuacji na pewno pojedynczemu kierowcy byłoby bardzo ciężko, jeżeli musiałby liczyć tylko sam na siebie. No bo dosłownie tam na, na dosłownie na centymetry, ale to takie naprawdę centymetry się przejeżdżało.
Tak, ale... I... Ale na szczęście właśnie chciałam powiedzieć, że był mały ruch tam, nie? Przy tej firmie na ulicy, nie?
Tak. No, że to taka uliczka, ale no totalnie <laughs> nieprzystosowana na takie samochody.
No, było ciężko, ale się udało.
Ale się udało.
I my umilamy sobie właśnie tak trasę. Przed chwilą wjechały jakieś włoskie takie ciasteczka. A teraz mochi? Mochi? Nie wiem dokładnie, jak to się wymawia, ale ja lubię bardzo. Jesteśmy pod firmą. Idziemy zapytać, którą bramą mamy wjechać tutaj na teren, bo jest kilka wjazdów. Zaraz wszystkiego się dowiemy, mamy nadzieję. I też nie wiemy, czy tu jest jakaś kolejka, czy tutaj kierowcy pauzy po prostu kręcą sobie. Na pewno część kręci pauzy, bo to taki parking typowo właśnie dla ciężarówek. Zaraz wszystko będziemy wiedzieć, mamy nadzieję.
I jesteśmy już pod rampą. Niestety nie ma tutaj nagrywania, także czekamy już na, roz-, czekamy już na rozładunek i, no i na kolejne zlecenie. Zobaczymy, co dalej. Przy okazji pokażę Wam naszą nową tabliczkę. Bardzo nam się podoba, świetne wykonanie. Okazało się, że firma jest ze Szczecina, także udało nam się poznać właściciela osobiście. Bardzo miły człowiek. Tabliczka jest naprawdę pięknie wykonana, na żywo wygląda super. Wideo myślę, że tego nie odzwierciedli. Polecamy oczywiście, tutaj zostawiamy nazwę firmy. Myślę, że część kierowców zna tutaj akurat tę firmę. Część kierowców pewnie ma różne takie gadżety świetlne u siebie w autach. I co? I teraz będziemy bardziej już widoczni w trasie. Jeszcze raz polecamy bardzo. I teraz myk, dokumenty. Hmm. Może tak za moment. Hmm. Skanik wysyłamy.
W tym zawodzie trzeba być księgowym,
Prawda. Wiecie co?
sekretarką,
Kierowcą.
ładowaczem, nagry-,
Ładowaczem. Fiu, fiu, fiu.
nagrywaczem, reżyserem.
Nagrywaczem. <laughs> Tak. Wszystkim po trochu.
Także tutaj nie ma nudy w zawodzie kierowcy. Jeżeli ktoś myślał, że tu się po prostu siedzi i kręci kółkiem, to, no to tak nie jest. Sami widzicie, ile tego wszystkiego jest.
Teraz specjalistyczna aplikacja. Aplikacja do wysyłania dokumentów, słuchajcie. Takie rzeczy. Mm-hmm, Skanujemy numer zamówienia. Właściwie kopiujemy. O, teraz. Wrzucamy. Myk. I wysyłamy. Documents from Load. Dziękuję, to tyle. Czas na sen, jesteśmy trochę zmęczeni. Trochę jechaliśmy godzin, także dobranoc i widzimy się jutro. I zaczynamy kolejny dzień. Przy okazji chciałam Wam podziękować za polecajki odnośnie kurtek. Udało mi się zamówić kurtkę. Zamówiłam ją ze strony mold kropka p l. Wiecie, że ja za bardzo nie lubię zakupów internetowych, ale nie miałam wyjścia. Kurtka jest mega fajna, właśnie jest tam u góry, później Wam ją pokażę podczas załadunku czy rozładunku. Jest mega kobieca, przede wszystkim jest cieplutka. Ma mnóstwo kieszonek, można gdzieś tam wszędzie powkładać, nie wiem, rękawiczki, kluczyki, telefon. Fajnie wygląda, tak jak mówię, jest taka, no kobieca, nie wygląda też tak do końca jak kurtka B H P. Łukaszek czeka na swoją kurtkę z tej strony, bo też znalazł sobie mm, jakiś model właśnie męski dla siebie. Także dziękuję Wam jeszcze raz, a przy okazji właśnie polecam zajrzenie na stronę mold kropka p l. W ogóle mega śmieszna sytuacja, jesteśmy po raz kolejny na tej firmie, znamy procedury, wiemy co mamy robić, ale wszystkiego po prostu pozapominaliśmy. Bardzo miły pan tutaj jest na wjeździe, taki starszy pan. Nawet sam się zaśmiał, bo w ogóle cała procedura, gdzie mamy iść najpierw z dokumentami i w ogóle co nam mamy najpierw robić, wszystko zapomnieliśmy. Mało tego, też poszliśmy do biura, zapomnieliśmy w ogóle dokumentów tych yy, z załadunku. Też chłopak się śmiał w biurze, więc mega śmieszna sytuacja. No są takie dni, wiecie, że mm, po prostu troszeczkę wolniej się myśli chyba. Dzisiaj jest u nas ten dzień. Ale na szczęście firma jest nam znana, pracownicy na firmie też są nam znani, także mm, wszyscy się z rana pośmiali, my też. Mamy już chyba, mamy rampę wolną? Wyjechała ta ciężarówka? Tak, czekaliśmy, aż właśnie zwolni się rampa. Podjeżdżamy na rozładunek. I dojechaliśmy do firmy. Tutaj będziemy się właśnie pakować. Będziemy tutaj czekać jakieś siedem godzin, aż dojedzie do nas towar. Właśnie odczepiamy naczepę, ponieważ ona tu zostaje, a my będziemy się przestawiać. A my właśnie w drodze do sklepu, ponieważ jak wspominałam, mamy przerwę siedmiogodzinną.
Przynajmniej siedem godzin. Ja obstawiam, że będzie to trochę dłuższa przerwa, bo tutaj się chyba jeszcze nigdy nie <laughs> wstrzelili z czasem na tej firmie. Ale spokojnie. Plan jest taki, że wyjeżdżamy wieczorem, rozpakowujemy się w nocy i prawdopodobnie to będzie też na tyle.
Wiecie co, to jest w ogóle fajna firma, jak w tygodniu jeździmy, jeszcze jesteśmy cały czas w pracy. Najgorzej jak przychodzi dzień zjazdowy i tutaj musimy zajechać, a też tak się zdarzało. Więc tak troszeczkę lubimy i nie lubimy.
Tak. Lubimy w ciągu pracy, że tak powiem, tych naszych trzech tygodni, jak jesteśmy gdzieś tutaj w międzyczasie, ale nie lubimy w ten ostatni dzień zjazdowy, bo tutaj za każdym razem bardzo długo się czeka. No wiadomo, jak to jest dzień zjazdowy, to już każda godzina jest ważna.
Tak, tupię się nogami. Ale dobra, to jest początek naszej tutaj pracy, także spoko, że akurat jesteśmy na tej firmie. Zaraz kawka, drobne zakupy, obiadek zjemy, jakaś drzemka wiadomo, no i będziemy ruszać.
Na noc.
Znowu na noc. I jesteśmy tutaj netto, można powiedzieć takie zaprzyjaźnione, bo już parę razy w tym sklepie byliśmy. Obok jest w Netto właściwie, przy Netto jest cukiernia, piekarnia, cukiernia i tam zazwyczaj zasiadamy sobie na kawkę. Lubimy takie przerywniki w pracy, bo trochę czujemy się tak jak w domu. Często też gdzieś tam wspólnie pijamy kawę na mieście. Także jak mamy okazję, mamy jakąś dłuższą przerwę, wychodzimy, wiadomo, coś tam, jak jest sklep, no to jakieś zakupy, a jak jest sama kawiarnia, no to nawet korzystamy z tego, żeby właśnie napić się wspólnie dobrej kawy. Zakupy naprawdę mało, dosłownie cztery rzeczy musimy kupić, więc nie będzie za dużego dźwigania. Jejku, jaka jestem, słuchajcie, zmarznięta, mam normalnie usta zmarznięte, jest dosyć zimno. Nadeszła się okazja, także chcę pokazać Wam właśnie moją nową kurtkę. Tak się prezentuje. Tył jest troszeczkę dłuższy, także plecki są osłonięte. Jak mówiłam, ma jakieś tutaj kieszonki, jest taka zgrabna kobieca, jest mega wygodna i jest też mega ciepła. Także jak najbardziej polecam oczywiście dla wszystkich pań, ale też na stronie są modele dla panów. Tak, jest mi bardzo w niej wygodnie, czuję się dobrze nawet idąc gdzieś do biura. Czuję się naprawdę fajnie, bo no mówię, kurtka jest taka dosyć kobieca.
I tą polecajką kończymy właśnie ten odcinek. My szykujemy się już na rozładunek, także niebawem będziemy ruszać. Dziękujemy Wam bardzo, że z nami tutaj jesteście. I już teraz zapraszamy Was na kolejny odcinek w niedzielę. Dzięki jeszcze raz i do zobaczenia.